Redakcja arhn.eu wspiera sklep OleOle, fani gier i technologii. Już chyba tradycją stało się, że każdego roku powstaje nowa odsłona Gruniożercy. Ta seria narodziła się w 2016 roku jako prosta gra autorstwa Łukasza Kura, ekskluzywnie na konsolę NES, stworzona na kartridżu specjalnie na charytatywną aukcję Gramytatywnie naszego serwisu. W 2017 doczekała się imponującego sequelu, pełnoprawnej platformówki logicznej z grafiką autorstwa m-tee i muzyką Chip Jockey'a i również zaoferowana została na karcie na cele charytatywne. Okazała się zresztą tak profesjonalnie wykonana, że zgarnęła tytuł najlepszej NES-owej gry roku w konkursie NES Dev 2017. Obie gry mogliście już obejrzeć na naszym kanale. No i by tradycji stało się zadość, końcówka 2018 oznaczać musiała nadejście trzeciej części. Jeszcze lepszej, jeszcze bardziej dopracowanej i gotowej na Gramytatywnie 2018. Tylko że niestety z przyczyn niezwiązanych bezpośrednio z tematem tego materiału charytatywnych aukcji w ubiegłym roku nie było, więc i premiera trzeciego Świnkojadcy przeszła siłą rzeczy u nas troszkę bez echa. I wielka szkoda, bo pominając już kwestię preferencji, czyli jaki gatunek kto lubi, Gruniożerca 3 The Great Cavy Cleanup jest bezdyskusyjnie najlepiej dopracowaną grą trylogii. I nic dziwnego, bo trio Łukasz Kur, m-tee i Chip Jockey każdego roku starają się pobić swoje poprzednie osiągnięcia, próbując jednocześnie innej formuły rozgrywki. Tak więc tym razem prosiaczki nie przeszukują piwnicy i nie zbierają spadających z nieba marchewek. Intryga jest sporo grubsza. Archon i Neko będą lada moment w domu i Grunio i jego siostrzyczka Dzidzia muszą posprzątać mieszkanie ze swoich zabawek, zanim ich właściciele odkryją bajzel i sprawią im za karę trzepanie grubych kawiowych kuperków. Inspiracja do nowej formy rozgrywki trójki czerpana jest podobno z minigierki w rozbrajanie bomb w kultowym Ultimate Stuntman. Celem gracza jest pozbieranie, czy może raczej rozkruszenie wszystkich świniakowych zabawek bez dotykania podłogi. Koncept równie prosty, co fantastycznie grywalny i pozwolił na stworzenie kilkudziesięciu naprawdę pokręconych plansz rozgrzewających szare komórki do czerwoności.
Na podstawowy typ klocka nadepnąć można jedynie określoną liczbę razy, po czym obraca się w niwecz, odcinając drogę powrotną, więc należy rozważnie decydować o tym, gdzie stąpamy. Trzeba tak kierować prosiaczkiem, by ruszając od startu do finiszu, wyczyścić ekran ze wszystkich zabawek bez wyjątku. Tylko wtedy bowiem otwarte zostanie wyjście do etapu kolejnego. Ale żeby nie było zbyt prosto, gra z czasem komplikuje się, wprowadzając nowe rodzaje klocków. Kołowrotki przesuwają świniaka w jednym konkretnym kierunku. Na podniesione platformy można wskoczyć tylko z jednej strony, teleporty umożliwiają przenoszenie prosiaka na inne części mapy, wybuchające bloczki niszczą wszystko wokół, a pod koniec gry pojawia się nawet specjalna znajdźka, marchewka, umożliwiająca gruniakowi wykonywanie jeszcze większych susów. Wszystko to przyozdobione śliczną, kolorową oprawą graficzną, nieustępującą najlepszym produkcjom na tę konsolę, fantastyczną muzyką i 24-poziomową kampanią o rosnącym poziomie trudności. Jedyne, czego brakuje do pełni splendoru, to możliwość zapisywania postępu gry, ale i tę przeszkodę rozwiązano kolorowymi kartami służącymi jako hasło. I całość warto ukończyć dla przesłodkiego outra, którego nie chcę wam tu zepsuć. Warto wspomnieć również o tym, że gra dostępna jest zarówno po angielsku, jak i po polsku poprzez przełącznik w menu głównym i że posiada rzadko spotykaną na NES-ie funkcję. Alternatywny tryb gry, przetrwanie, w którym wcielamy się w Dzidzię, która mierzy się swoim niezrównanym intelektem w nieskończonej liczbie generowanych proceduralnie plansz. Tak, Gruniożerca 3 posiada generator losowych, coraz bardziej skomplikowanych etapów. Wow. A skoro o Didzie już mowa, to jeśli utkniecie gdzieś w kampanii, to spokojnie po kilku porażkach Dzidzia zaoferuje swoją pomoc, pokazując grającemu, jak ukończyć daną planszę, jeśli oczywiście zgodzimy się przyjąć jej ofertę. No i co najważniejsze, Gruniożerca 3 The Great Cavy Cleanup dostępny jest do pobrania całkowicie za darmo i jego najnowszą wersję znajdziecie na stronie, do której odnośnik siedzi w opisie materiału. A cóż to? No tak, prawie bym zapomniał. Drugi rok z rzędu prosiaczki zdominowały konkurencję. Grunio trzeci pokonał konkurentów, znów zdobywając szczyt podium konkursu NES Dev Competition. Więc mogę mieć pretekst, że nie chwalę gry tylko dlatego, że jest to Gruniu i obiektywnie wybrano ją NES-ową grą roku 2018. A konkurencja była naprawdę mocna.